Witam Was w kolejnym odcinku Gotowanie z i Tomkiem.
Hanią.
W dzisiejszym odcinku przygotujemy dla Was pierś z kurczaka faszerowana z boczkiem i z serem. Do tego, jak widzicie, potrzebujemy podstawowy nasz produkt, czyli około pół kilograma piersi z kurczaka, około dwieście gram parzonego boczku, tak samo około sto gram sera żółtego, jajko, dwa jajka znaczy się mamy, sól, pieprz, olej do smażenia. No i tutaj naszą propozycją będzie, że te kotlety zrobimy część w bułce tartej, a część z nich zrobimy obtaczane w mące i w jajku.
W mące i w jajku.
Także zapraszamy serdecznie do obejrzenia naszego filmu. Teraz, teraz naszą pierś z kurczaka y, porcjujemy na y, mniejsze kawałki, by je delikatnie rozbić i y, żeby je zrobić na y, kotlety po rozbiciu. Także w ten sposób mniej więcej je tutaj Hania kroi, żeby, żeby były odpowiedniej y, grubości.
Tyle, ile wyjdzie, tak?
Ok, z tego nam wyszło około tak, tak jak widzicie siedmiu takich kotlecików. Także teraz je trochę yy, rozbijemy i będziemy dalej pokazywać Wam, jak przygotowujemy yy, dalszą część tych kotletów. Teraz widzicie, nasze yy, kotlety już są yy, rozbite. Teraz je troszeczkę przyprawimy solą i pieprzem. Tak, trochę. I wtedy przystąpimy tutaj do pokrojenia naszego boczku parzonego i sera. Także zapraszam do obejrzenia dalszej części. Teraz bierzemy, teraz bierzemy się za krojenie boczku, tak jak mówiłem, w takie paski, żeby to nam się fajnie w środku zmieściło.
W takie paski, nie? Zmieściło.
Także w ten sposób właśnie pokroimy ser bardzo podobnie i wtedy pokażemy Wam, jak dalej to w środku tam będziemy umieszczać, żeby je zawinąć. Boczek mamy już pokrojony, tak jak widzicie, w takie fajne słupki i teraz bierzemy się za pokrojenie y, sera. O, też takie właśnie słupeczki, tak żeby to nam się wszystko y, dało radę zmieścić do środka tych naszych kotletów. Dobrze, teraz Wam pokażemy, jak to właśnie y, umieszczamy w środku, czyli troszeczkę boczku, sera żółtego, tak, i teraz zawijamy, tak?
I zrobić takie bardziej płaskie, tak? Żeby nam się lepiej, szybciej to obsmażyło, tak? O, i tak wszystkie
No tak, bo jakby Nie wiem, czy to, czy to widzicie.
Formujemy.
O, bardzo ładnie to wygląda, uformowane takie. I następne, i następne, aż y, wszystkie y, będą wypełnione naszym boczkiem i serem. Teraz trochę rozbiję to nasze jajko, w którym będziemy obtaczać nasze, nasze y, kotlety.
Sól i pieprz jest.
Już dodałem wcześniej troszeczkę y, soli i pieprzu, tak do smaku. I zaraz Wam pokażemy następny etap, jak tutaj przygotowujemy nasze kotlety do smażenia. Obtaczamy je teraz. Akurat to jest ta część, którą chcemy obtoczyć w mące,
Później w jajku i
później w jajku, czyli trzy sztuki sobie obtoczymy w mące.
cztery, bo tyle.
A, cztery, no dobra. A trzy będą w tym, w bułce tartej. A to są te nasze kotlety, które robimy w bułce tartej. Także w ten sposób je tutaj sobie obklejamy, obsypujemy. I następny w jajku i później obtaczamy w bułce tartej. I teraz bułką tartą, tak, posypujemy i już będą gotowe do smażenia. Teraz nagrzewamy naszą patelnię. Dodajemy trochę oleju. Oczywiście jak zawsze podczas smażenia tych kotletów to w międzyczasie i tak trzeba będzie troszeczkę uzupełniać ten olej. Także teraz poczekamy chwilę, aż nam się podgrzeje. Za chwileczkę sprawdzimy okruszkiem mąki, czy już jest rozgrzana wystarczająco i będziemy Wam pokazywać, jak je smażymy. Teraz nakładamy nasze kotlety. Patelnia już jest dobrze yy, rozgrzana i w pierwszej kolejności smażymy nasze kotlety z bułką tartą. Także zapraszamy do, tak, to są moje ulubione z bułką tartą.
Ulubione męża.
Zawsze marudzę, że cokolwiek by było smażone, to najlepiej z bułką tartą, czy to, czy to marchewka yy, gotowana, czy, czy inne rzeczy, wiadomo, czy fasolka żółta, to zawsze marudzę żonie, że chciałbym z bułką tartą.
W dużej ilości.
No taką, taką mam zajawkę na, na bułkę tartą po prostu. Z jednej strony już, jak widzicie, są ładnie podsmażone. Teraz je odwracamy. No i tak musimy kilkukrotnie to zrobić, by nam się ładnie Podsmażyły, a jednocześnie nie przypaliły tylko z jednej strony. No i w środku najważniejsze, żeby też nam to się wszystko ładnie usmażyło. Także zapraszamy do oglądania dalszej części. Pierwsza nasza tura kotletów, czyli te z bułką tartą, już są gotowe. Jak widzicie, mają naprawdę fajny, fajny, ładny kolor. Także teraz już więcej oleju do smażenia, tak Wam podpowiadamy.
Więcej oleju trzeba, tak?
My cały czas dolewamy go, żeby było więcej. Także teraz je wykładamy na talerz i smażymy naszą ostatnią część kotletów, tych, które są tylko obtoczone w mące. Na, nasze kotlety, te, które są bez bułki tartej, jeszcze raz obtoczyliśmy w jajku i teraz przystąpimy do ich smażenia. Nasze kotlety, które były obtaczane tylko w mące i w jajku, są już gotowe, także za chwilkę wyłożymy je na talerz i pokażę Wam, jak już wyglądają na talerzu.
Dwie.
A oto nasze gotowe kotlety mielone. Przekroiłem tego jednego z Hanią tutaj na pół, tak żebyście zobaczyli, jak one fajnie wyglądają i apetycznie w środku. Także zapraszam Was serdecznie do skorzystania z naszego pomysłu i z tego przepisu, który tutaj dla Was przygotowaliśmy.
Smacznego.
Życzymy Wam smacznego i zapraszamy do obejrzenia kolejnych filmów na naszym kanale. Także zapraszamy serdecznie, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. Pa, pa.
Pa, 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 pa.
Pa, pa.